Halo, halo, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Wybiła godzina 10, <clears throat> ale cały czas widzę, że tutaj uczestnicy jeszcze dołączają, także dajmy sobie jeszcze 2-3 minutki i będziemy startować. Dzień dobry, dzień dobry, Panie Pawle. Czy rozumiem, że mnie słychać? Prosiłbym tylko o potwierdzenie. Czy jeszcze widać udostępniony przeze mnie ekran? Tak, super. Idealnie. Super, dziękuję. Minutka, dwie i startujemy, bo widzę, że cały czas dołączają kolejni uczestnicy. Jest logo Xopero. Tak, tak powinno być. Super, dzięki. Ok, cały czas uczestnicy dołączają, także minutka i startujemy. Panie Szymonie, nie ma okna czatu w zakładce Questions, jest w stanie Pan się ze mną komunikować. Inni uczestnicy nie będą widzieli Pana pytań, czy też tego, co Pan po prostu napisze. Dobra, myślę, że będziemy mogli już zaczynać. Jeszcze tak organizacyjnie. GoToWebinar ma delikatne problemy podczas kiedy się pisze, czy też zadaje pytania w zakładce Questions. Ma problemy dokładnie z polskimi znakami. Nie można włączyć czatu, bo czatu nie mamy na webinarze, czyli poprzez zakładkę Questions jest w stanie się Pan ze mną komunikować. Inni uczestnicy nie widzą tego, co Państwo piszecie. Dobra.
10:03, myślę, że wszyscy, co mieli dołączyć, już dołączyli. Ja nazywam się Mateusz Małecki i w Xopero pracuję w dziale biznesowym. Backupem zajmuję się już od prawie 4 lat i dzisiaj będę towarzyszył Państwu przy już trzeciej części z Letniej Akademii Backupu. Na poprzednich webinarach dowiedzieliście się, jak ważne jest poprawne skonfigurowanie planów backupu, a przecież też trzeba mieć co konfigurować. Dlatego tematem przewodnim będzie nasz produkt Xopero Unified Protection, czyli dzisiaj troszeczkę teorii zamiast praktyki. Aha, jeszcze wspomnę tylko, że cała dzisiejsza sesja jest nagrywana, także gdyby chcieli Państwo uzyskać dostęp do takiego nagrania, to śmiało proszę się kontaktować pod wyświetlanego maila na ekranie. Jeśli będą się pojawiały jakieś pytania, to proszę zapisywać je na kartce lub już w zakładce Questions, a ja na koniec webinaru postaram się odpowiedzieć na wszystkie interesujące kwestie. Przypominam, że GoToWebinar ma problemy z polskimi znakami, także prosiłbym o nieużywanie, bo całą wiadomość po prostu nam czy Państwu skasuje. Dobra, widzę jeszcze, że kolejni uczestnicy dołączają, ale już nie będziemy czekać. Przechodząc już do konkretów, drodzy Państwo, na mojej liście widzę wiele nowych nazwisk, dlatego też słowem wstępu powiem kilka słów na temat naszej firmy. Xopero, mimo obco brzmiącej nazwy, jest w 100% polskim producentem oprogramowania, jak i systemów do kopii bezpieczeństwa. Już od ponad 14 lat, co na doświadczeniu, które zebraliśmy, pozwoliło nam dostarczyć produkt, który wychodzi naprzeciw oczekiwaniom naszym aktualnym, no i przyszłym klientom. Idąc dalej, w ponad 50 krajach na całym świecie posiadamy swoją dystrybucję oraz możemy się już pochwalić niemałą ilością zabezpieczonych urządzeń, jak i klientów, a tutaj dosłownie garstka z nich. Są to klienci, z którymi współpracujemy już od kilku lat, jak i tacy, których pozyskaliśmy na przestrzeni ostatnich 9-12 miesięcy, zaczynając od znanych telekomów Orange, T-Mobile, z którymi współpracujemy od wielu lat, po nasz rodzimy rynek, w tym przypadku na załączonym ekranie widzicie jednostki z branży medycznej, które już korzystają z Xopero. I dlaczego to pokazuję? Może macie jakichś znajomych specjalistów pracujących właśnie w tych jednostkach, to można śmiało skorzystać z opinii aktualnych użytkowników na temat działania Xopero. A co ważne, jako jedyny dostawca rozwiązań backupowych w Polsce posiadamy certyfikat SOC 2, co zapewnia bezpieczeństwo wszystkich danych wewnętrznych, by nie doszło do żadnego wycieku poufnych danych podczas oczywiście przetwarzania. Czyli nie tylko dostarczamy Wam cyber security, a też my też musimy spełniać wszystkie wymogi. Audyty przechodzimy systematycznie, niezapowiadane, także musimy być non-stop gotowi. I to wszystko jest gwarancją tego, że wasze dane są, bo też są klienci, którzy już korzystają z naszego produktu lub dopiero mogą być w naprawdę dobrych rękach. Ale już do brzegu, do systemu, który może zapewnić Wam bezpieczeństwo i pewność posiadania zabezpieczonej infrastruktury z produktem Xopero Unified Protection. A czym tak naprawdę i czym w ogóle jest Xopero Unified Protection? No odpowiedź nie jest prosta, jak się wydaje, bo Xopero Unified Protection to rozwiązanie sprzętowe pozwalające na kompleksowe zabezpieczenie danych. I teraz tak, łączy w sobie zalety oprogramowania do backupu z macierzą do przechowywania kopii, archiwizatorem oraz urządzeniem deduplikującym, czyli w ramach jednego urządzenia otrzymujecie funkcjonalność czterech, można powiedzieć, innych. I system jest w stanie zabezpieczyć całą infrastrukturę, zaczynając od Windowsów 7 po szeroką wirtualizację. Akurat na slajdzie mam VMware i Hyper-V, bo to ciekawostka, ciekawostka, akurat te dwa wirtualizatory mają ponad 90% rynku w Polsce. No i dalej serwery fizyczne, bazy danych, zaczynając od Windowsowych po Oracle'a. Łączymy się natywnie i możemy wykonywać backup w razie potrzeby nawet co 15 minut. Panie Krzysztofie, na pytania będę odpowiadał po skończonej mojej części. Nie zapomnę, niedługo do nich wrócę. Do całego systemu możecie jeszcze dorzucić Microsofta 365, oczywiście zabezpieczając go, to wszystko w ramach jednej konsoli. Do systemu można też podłączyć jako miejsce replikacji danych swoje aktualne NASy, przestrzenie chmurowe komunikujące się po protokole S3 lub w ramach zakupu skorzystać z chmury dostarczanej przez Xopero Software. Co pokazuje, że system jest przygotowany tak, by był jak najbardziej elastyczny i skalowalny, co według mojej opinii jest bardzo ważne, bo z Xopero Unified Protection to system dostosowywujemy pod infrastrukturę, a nie infrastrukturę pod system do kopii bezpieczeństwa. Nad całym systemem macie pełną kontrolę, pełną dowolność, czyli jeśli w waszym miejscu pracy są zdefiniowane polityki bezpieczeństwa, są okna czasowe, w których backup nie może się wykonywać lub chcecie dopasować się do przepustowości swojej sieci, no to to wszystko jesteście w stanie osiągnąć konfiguracją, które no, zapewnia Xopero Unified Protection. I tu przykład deduplikacji.
którą przykładowo możecie włączyć czy aktywować na wybranej grupie urządzeń, pełna kontrola nad retencją, nad poziomem kompresji czy też szyfrowania danych. Oprócz tego, że zarządzacie tym, że kompresja czy szyfrowanie danych ma zostać włączone, to jeszcze zarządzacie w jakim stopniu ma być przykładowo skompresowany dany plik. Od niskiego po naprawdę zaawansowane przejście. Mówimy tutaj o 60% zaoszczędzenia przestrzeni w porównaniu do pliku źródłowego. Mało tego, w ramach systemu zapewniamy dodatkowe funkcjonalności czy też narzędzia w ramach Disaster Recovery, które pomogą Wam w razie W. Kiedy coś się wydarzy na infrastrukturze i mam tutaj na myśli uszkodzenie sprzętu fizycznego, maszyny wirtualnej i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko otoczonymi zaawansowanymi technologiami broniącymi Was przed wszelkimi atakami szyfrującymi. I dlaczego o tym w ogóle wspominam? No nie od dziś wiadomo, że ataki szyfrujące to dla atakujących naprawdę dobry biznes. No i tutaj nie ma zasady, czy biznes jest mały, czy, <clears throat> przepraszam, czy na skalę światową, co też jest dobrym wstępem w sumie do mojego kolejnego webinaru na temat mitów, w które dalej wierzymy, na który serdecznie Was zapraszam. Ale powracając do dzisiejszego webinaru. Dla atakujących nie ma różnicy, czy atakują małą firmę, czy tą rozpoznawalną na całym świecie. Od każdego chcą wyciągnąć pieniądze, żądając okupu za odszyfrowanie waszych danych. Tych ataków jest coraz więcej, coraz bardziej zaawansowane ataki są przeprowadzane i każdy powinien być gotowy, że prędzej czy później taki atak może zostać wymierzony w jego stronę, no czego nikomu oczywiście nie życzę. I na załączonym slajdzie widzą Państwo dane odnośnie średniej ilości tygodniowych ataków roku do roku w pierwszych kwartałach. No i jeśli te wszystkie systemy zawiodą, mam tutaj na myśli ochrona brzegowa, antywirus, no to zostaje ostatnia, ostatnia deska ratunku, jaką jest backup danych. A backup danych też musi być odporny na takie scenariusze. Jak to działa w Xopero Unified Protection? Maksymalnie upraszczając, <clears throat> to z tego dostarczanego urządzenia, o którym dzisiaj opowiadam, robimy tak zwany bunkier, który jest zamknięty na systemy inne niż Xopero. No i żaden inny system, <clears throat> przepraszam Państwa, nie jest w stanie się uwierzytelnić i zapisać danych na chronionym urządzeniu. A nawet jeśli zbackupujecie zainfekowany plik, to on i tak nie zaszyfruje magazynu, ponieważ będzie pocięty na chunki, przechowywany w niewykonywalnych formatach, co uniemożliwi zniszczenie zbackupowanych wcześniej, można powiedzieć, czystych danych. No i żeby zachować najwyższe standardy bezpieczeństwa, Urządzenia nie możecie wykorzystywać do innych działań niż w ramach systemu backupującego. I te wszystkie funkcje i funkcjonalności są obudowane w przejrzysty i prosty interfejs zapewniający przyjemne zarządzanie systemem, no, przy którym nie trzeba się przełączać pomiędzy kilkoma konsolami, wszystko macie w jednym miejscu. Dostęp możecie udzielić też swoim współpracownikom, definiując ich stopień uprawnień do całego systemu backupującego. No i często też spotykam się z oczekiwaniem klientów, że nie chcą poświęcać dużo czasu na kontrolę wdrożonego już systemu. Przepraszam, <clears throat> łyk wody i zaraz do Was wracam. Także powracając. Klienci nie chcą poświęcać dużo czasu na kontrolę już wdrożonego systemu, czy też chcą spać spokojnie, co też oczywiście zapewniamy. Dlatego w Xopero na pierwszy rzut oka widzicie, co się działo w systemie przez ostatnie 24 godziny. Możecie zdefiniować sobie, jakie powiadomienia chcecie otrzymywać na maila, czy to będą powiadomienia mailowe odnośnie jakiegoś konkretnego planu backupu, czy odnośnie całego systemu backupującego. Udostępniamy możliwość generowania raportów SLA z ostatniego miesiąca na potrzeby własne, szefostwa, czy też właśnie audytorów. I przygotowałem dla Państwa jeszcze kilka aspektów, na które warto zwrócić uwagę przy wyborze systemu backupowego i jakich korzyści jesteście w stanie oczekiwać, posiadając właśnie rozwiązanie sprzętowe Xopero Unified Protection. Całe urządzenie jest już skonfigurowane przed przyjazdem do Was. Wystarczy wpiąć się do sieci, skontaktować się z nami, zadzwonić do nas, że gotowe, że zrobiliście to, co trzeba było i wspólnie z nami przez połączenie zdalne konfigurujecie cały system. Do dyspozycji macie nas do momentu, w którym stwierdzicie, że infrastruktura jest zabezpieczona na zadowalającym Was poziomie. I wyprzedzając pytania, jest to w cenie zakupu. No i w ramach opieki powdrożeniowej macie do dyspozycji dział inżynierów, dział supportu, wszystko w języku polskim bezpośrednio świadczone przez Xopero. Także nie zostawiamy Was z wdrożonym, znaczy zostawiamy Was z wdrożonym systemem do kopii bezpieczeństwa, ale jeśli będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania odnośnie konfiguracji, czy też właśnie będziecie potrzebowali pomocy w ponownym zdefiniowaniu jakiegoś planu, no to jesteśmy na to przygotowani. Mamy przygotowany do tego dział, który się Wami opiekuje.
Także możecie śmiało, dobrowolnie z niego korzystać. Wysoka wydajność i bezpieczeństwo. No, sprzęt jest przemyślany, można powiedzieć, i dostosowany do poszczególnych modeli, bo tutaj jeśli chodzi o rozwiązanie Xopero Unified Protection, mamy przygotowane dla Was modele. Można powiedzieć, że definiujemy to jak w rozmiarówkę w ciuchach, bo zaczynamy od 3XS po XL, a nawet custom, co też zaraz będę pokazywał. Ale tak, systemy czy też sprzęty odnośnie tego, ile przestrzeni dostajecie na urządzeniu, są skonfigurowane czy też dostosowane do poszczególnych modeli tak, żebyśmy mogli zagwarantować wysoką wydajność działania całego systemu, żebyście nie musieli się zastanawiać, czy te dane urządzenie poradzi sobie z waszą infrastrukturą. I jak wiecie, czasami też zdarzają się problemy z dostępnością sprzętu. No, ten problem nas nie dotyczy, nie u nas. Zapewniamy dostarczenie od 2 dni roboczych. Kiedyś nawet tutaj mogę się pochwalić, że udało mi się wszystko zrealizować w 24 godziny. W 24 godziny dostał klient swój sprzęt. Automatyczna aktualizacja, może to jest troszeczkę źle nazwane, bo to są wpółautomatyczne aktualizacje. Byłoby to skrajnie niebezpieczne, gdyby aktualizacje wybierały, kiedy ma się zaktualizować cały system. Nazywam to wpółautomatyczną aktualizację, ponieważ wy jako administratorzy musicie zezwolić w ogóle na to, żeby cały system się zaktualizował. No i całe urządzenie jest skonfigurowane tak, żeby zapewniało najwyższe standardy bezpieczeństwa. Niestety, tak jak wcześniej już powtarzałem, nie będziecie mogli wykorzystać tego urządzenia do czegokolwiek innego niż do naszego systemu backupu. Wszystko dlatego, żeby wdrożony system był jak najbezpieczniejszy, żeby do niego nikt nie miał dostępu. I tu nie mówię tylko i wyłącznie o oprogramowaniach, które są w stanie zaszyfrować waszą infrastrukturę, a też o pracownikach, czy też administratorów. Chodzi mi też o administratorów, którzy mogliby po prostu nabroić. Nie dość, że cały system jest poblokowany na komunikację jakąkolwiek innych oprogramowań niż Xopero, to jeszcze urządzenie pod kątem hardware'owym też jest poblokowane do